Parki to jest i dostępność do terenów zieleni to jest to, co jedno z najważniejszych zadań. trzydzieści cztery nowe parki, ale to przede wszystkim podwojenie powierzchni parków na terenie Krakowa. Tu się znacząco poprawiło. Natomiast to są też inwestycje blisko mieszkańców. To są parki kieszonkowe, ogrody społeczne, ale też łąki kwietne i inne działania, które w Krakowie są. Stawialiśmy też na wprowadzenie do miasta krzewów. Prawie milion krzewów zostało posadzone przez te dziesięć lat, ale to też edukacja, Symbioza, Centrum Edukacyjne Symbioza utworzone właśnie przez Zarząd Zieleni Miejskiej i prowadzone, ale też różnego rodzaju akcje zachęcania właśnie mieszkańców, nie tylko edukacyjne, ale sportowo-rekreacyjne w tej przestrzeni zielonej. To również zalesianie, zwiększenie ilości lasów, trzysta hektarów, o tyle z tysiąca czterystu do tysiąca siedmiuset prawie hektarów wzrosła lesistość naszego miasta. To jest bardzo ważna rzecz. To są różnego rodzaju elementy błękitno-zielonej infrastruktury. To też wchodzimy w takie nowoczesne podejście do terenów zieleni, gdzie łączymy kwestie właśnie rekreacji, kwestie przyrody, ale też kwestie gospodarowania wodą opadową. To jest taki element, który jest również widoczny w naszych inwestycjach, ale to też współpraca z mieszkańcami. Te zadania, które realizujemy, realizujemy właśnie w oparciu o ich potrzeby. One są też wyrażane w budżetach obywatelskich. Przez te dziesięć lat zrealizowaliśmy prawie pięćset zadań z budżetów obywatelskich za kwotę siedemdziesiąt siedem milionów złotych, co pokazuje, że mieszkańcy oczekują, potrzebują właśnie nowych terenów zieleni, potrzebują tej infrastruktury, z której też chętnie korzystamy. Dzięki temu jakość życia w mieście się poprawia, miasto coraz lepiej jest przygotowane do wyzwań, choćby nawet klimatycznych, właśnie adaptacja miasta do zmian klimatu, więc sadzenie nowych drzew, ale ten cały zakres zadań, który realizujemy, powoduje, że miasto jest bardziej zielone i lepiej się żyje w mieście. Parkobus czy parkobud już teraz, gdzie też zachęcamy mieszkańców do tego, żeby poznawać tereny zieleni, ćwicz zieleni, kino na trawie, różnego rodzaju pikniki. Teraz też będziemy otwierać tereny wcześniej niedostępnione. To są tereny właśnie klasztorne, kościelne, w, obecne w centrum miasta, które też chcemy właśnie w, z partnerami udostępniać te tereny, ale to też współpraca z Wodami Polskimi, to są trasy rekreacyjne, rowerowe, choćby nawet te wzdłuż wału Wisły, które Zarząd Zieleni Miejskiej, to jest cały system parków rzecznych. To też jest też duża praca taka właśnie ze związaniem i z przygotowywaniem terenów pod przyszłe inwestycje, tak żeby przewidzieć wcześniej i wyprzedzić to, że Kraków jest miastem, które cały czas się rozwija, żeby również dla przyszłych mieszkańców terenów zieleni i dostępu do przyrody i żeby system przyrodniczy w mieście dobrze funkcjonował. Te działania również w ten obszar się wpisują.